Jak policzyć nieobecność na przełomie, no właśnie, na przełomie okresów? Mam nieobecność, która trwa od do. No i teraz, czas trwania może być powyżej dwóch lat, może być powyżej jednego roku, może być równo rok albo równo rok przestępny. Może być na przełomie roku, ale poniżej jednego roku, może być w obrębie jednego roku na przełomie miesięcy i może być po prostu bez przełomu. No i teraz popatrz, w zależności od tego, z jakim rodzajem, z jakim odstępem czasu mamy do czynienia, to musimy zastosować różne możliwości. Po pierwsze, oznaczyłam sobie w kolumnie D, czy rok, który powstaje z tej daty, jest rokiem przestępnym. Sprawdziłam to tutaj. Zrobiłam sobie taką dodatkową, prostą tabelkę, która mi oznacza jedynką każdy rok, który był rokiem przestępnym. I teraz, jeśli rok jest przestępny, tutaj masz formułę, jeśli rok jest przestępny, to ściąga mi tutaj tą jedynkę do tej kolumny, a jeśli nie, to zamiast jakiegoś tam wartości wstawia mi zero, czyli jedynka oznacza rok przestępny, a zero nie. No i na podstawie tej kolumny oraz ilości dni, które mijają pomiędzy tymi dwoma datami, zobacz, przeliczam. Czy jest powyżej dwóch lat? Data zakończenia nieobecności minus data rozpoczęcia, czy jest większa niż dwa razy trzysta sześćdziesiąt pięć. Czy jest powyżej roku? Data zakończenia minus rozpoczęcia większa niż trzysta sześćdziesiąt pięć. Tu było, przepraszam, trzysta sześćdziesiąt pięć razy dwa. Data rozpoczęcia, zakończenia minus rozpoczęcia równa trzysta sześćdziesiąt, a tu sprawdzam, czy mam przy, rok przestępny i jednocześnie różnica na datach jest trzysta sześćdziesiąt. Tak? Więc w ten sposób sobie oznaczam rok przestępny. Potem sprawdzam, czy jest na przełomie roku, czyli różnica między miesiącem z tej daty a miesiącem z tej daty jest ujemna. A potem już mam takie zwykłe po prostu nieobecności albo na przełomie, albo bez przełomu. I teraz popatrz, mając takie pojedyncze wszystkie formuły spisane, utworzyłam taką jedną, tak jak tutaj widzisz, mega formułę, układając jedną obok drugiej, tak? Jeżeli nie to, no to zastosuj to, a jeżeli nie to, to zastosuj to, a jeżeli nie to, to zastosuj to, a jeżeli nie to, to zastosuj to. Czyli popatrz, tu kluczowe są dwie rzeczy. Po pierwsze, wyliczenie, ile, jaki jest odstęp czasu między tymi dwoma datami, a następnie wyliczenie, czy to jest rok przestępny, czy nie. I tutaj dostajemy odpowiedź na pytanie, ile przełomów miesięcy mamy pomiędzy tymi dwoma datami. Ktoś powie, no dobra, ale po co ci to? A to, to po co mi to, dowiesz się w następnym filmie. A na razie Excel i zrobione.